Biedny Diesel nie ma szans. Ale jeśli chcemy przeskoczyć Dylana, musimy uderzyć w glam.
Glam? <laughs> Jaki znowu glam? To styl Dallas. Ja jestem intelektualistką, która troszczy się o dobro świata.
Jasne.
Obsia kość, jestem i już! I chcę urządzić imprezę charytatywną na rzecz ratowania słodkich, dzikich lisków.
Nie! <laughs> Na twojej imprezie będzie największy tłum gości. Dlaczego? Bo wystąpisz na niej pierwszy raz solo jako Queen Bee. I wjedziesz tam na desce po różowym lodzie. Aha, wejście jest najważniejsze.
Na mojej imprezie urodzinowej będzie mnóstwo słodkich, dzikich lisków, tak jak powiedziałam, a ja będę zatroskana i dobra. E, zatroskana i dobra i otoczona liskami. Zrozumiano?
Cicho tam, królowo, ja tu pracuję.
O! Ja na pewno tego nie włożę!
Ach, mów do mnie jeszcze.
O!
Kop, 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 kop.
Chcę zrobić imprezę niespodziankę dla małych, słodkich lisków.
Kop, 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 kop.
Niezły wykop.
Dobra, okej. Destiny powiedziała słodkie, dzikie liski, a Dallas nie lubi różowych, tartowych kiecek, tak?
Słodko, żadnych kiecek, wykop.
No słodko! Żadnych kiecek! Wykop! Obsia kość! Ale odjazd! Muszę powiedzieć dziewczynom!
Kop, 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 kop.